E, słuchajcie, zobaczymy teraz drugi filmik odnośnie, czy ta osoba nadal myśli, czy nadal ma jakieś uczucia, czy wspomina Was, co kombinuje przede wszystkim odnośnie Waszej osoby i na co możliwe musicie uważać. Czy ma po prostu też dobre zamiary, tak? Zobaczymy, czy ta osoba myśli o Was, myśli o Waszej relacji, myśli o doprowadzeniu do równowagi Waszego związku, czy Waszego byłego związku, można też powiedzieć. Coś będzie chciała ta osoba porzucać i wychodzić do Was y, z propozycją. Na razie leży i ubolewa nad tym, co się między Wami stało. E, emocje, bardzo dużo emocji, emocje wybuchowe się pokazują, ale też chęć bycia, chęć stabilizacji, bezpieczeństwa, chęć tej rodziny, tak? Hmm, chwilowy brak równowagi między sercem a rozumem odnośnie waszego związku tu się pokazuje, taki rozchwiany. Możliwe chwilowo egoistycznie podchodzić do całej sytuacji, zastanawiać się, czy warto ratować i porzucać to i zaczynać coś, czy wręcz nie. Ale tu raczej się pokazuje karta, że zakończać jakiś cykl. Zakończać jakiś cykl i będzie ruch. Tutaj wybory należą tylko i wyłącznie do Was, czyli od tego, co ta osoba po prostu podejmie, jakie działanie i od tego, co Wy zrobicie, gdy on przyjdzie. Ale sądzę, że się poukłada. Pokazuje się karta nam tu przy stabilizacji, bezpieczeństwie, przy rodzinie. Pokazuje się, że coś zaczyna się kulać, coś zaczyna się układać. Sukces się pokazuje. Pokazuje się opuszczanie tego, tej strefy dyskomfortu, która po prostu u Was wynikła. Tych kłótni, awantur, tych płaczy, tej wieży, która była, czyli tego, co się po prostu wydarzyło, nagła, nagła jakaś sytuacja, która Was zwaliła z nóg i po prostu Was związek się popsuł. I tu jest, można powiedzieć, zaczynanie czegoś od początku. Okazywanie uczuć, powoli wychodzenie z tymi uczuciami się pokazuje. Komunikacja oczywiście jak najbardziej. Fakt, Wy, jeżeli chcecie rzeczywiście i Wam zależy na tym partnerze, to yy, na co uważać? Nacięty ozor. Nacięty ozor, bo ta osoba będzie wychodziła rzeczywiście do Was z jakimiś uczuciami, wie, co czuje, będzie próbowała do Was coś się zbliżyć w jakikolwiek sposób, będzie wychodziła z tą propozycją, będzie wychodziła z nową drogą, ale żeby nie skończyło się na awanturze. Czemu? Bo tu się pokazujecie wy z takim ciętym ozorem, który <laughs> może doprowadzić do tego, że będzie awantura i ta komunikacja może się znowu Wam uciąć. Um, co dalej się pokazuje? Mhm. Tu pod Wami się pokazuje właśnie jakieś zranienie. Nie wiem, czy to była jakaś kłótnia mm, odnośnie jakiegoś znajomego, czy to raczej się mężczyzna pokazuje.
Czy możliwe też odnośnie związku, możliwe, że ktoś miał związek, niekoniecznie, ale to tak dodatkowa taka wskazówka, że miał ktoś związek i po prostu wy odstawiliście, albo ktoś poszedł sobie gdzieś, a miał po prostu relację. I to też mogą być panie, które, które były w relacji, to też możecie odbierać sobie to w ten sposób, że po prostu mm, on może wrócić, tak? Czy ona może wrócić do panów. Emocjonalnie propozycja się pokazuje, wychodzenie, mm, wzmożona komunikacja i tu się wy pokazujecie, którzy nie potraficie, a właściwie panowie się pokazują, którzy nie potrafią odpuścić, którą próbują uleczyć tą daną sytuację i będą wychodzić. Czyli uczucia tak są, myśli jak najbardziej. Pokazuje się bardzo dużo myśli, kombinowanie, jak po prostu sprostać tej sytuacji i uporać się z problemem, jak odnowić tą relację, jak po prostu naprawić i uleczyć to jak najbardziej. Czy uczucia są? Owszem, są uczucia. I czy będzie ta osoba chciała wyjść? Tak, jak najbardziej. Pokazuje się szybki, spontaniczny ruch, pokazuje się działanie i wy musieliście przez to przejść. Czemu? Byście się czegoś nauczyli. Byście też na coś mogły, mogli uważać, e, tak, otwierać, po prostu poprawić siebie. Nie tylko partner, ale i, i wy poprawić siebie i ruszyć w przód. Tu jest sukces. Dopiero wtedy zacznie wam się układać w związku. Zobaczymy, jakich znaków to się tyczy, tak? A więc pokazuje się znowu wodnik, byk się pokazuje nam, strzelec się pokazuje, pokazuje się rak, pokazuje się skorpion i pokazuje się panna. Mamy dwa, cztery, sześć, tak. Także dla tych znaków to było czytanie lub odnośnie osób spod tych znaków. Ściskam, całuję i pozdrawiam serdecznie.